Szanowni Państwo, spotykamy się przed Urzędem Miejskim w Sandomierzu, który jest z powodzeniem remontowany od jakiegoś czasu. Remont kosztuje nas trzysta tysięcy złotych i, i był niezbędny, konieczny. O to też apelowali mieszkańcy, o to apelowali radni. O tym mówili również goście odwiedzający nasze piękne miasto. W kontekście ostatnich wydarzeń postanowiłem zaprosić Państwa na to spotkanie. W kontekście tego, co pojawia się w przestrzeni publicznej, na portalach społecznościowych, w kontekście tego, co mówi zarząd S K S Wisła Sandomierz, poprosiłem o to spotkanie. Od dłuższego czasu prowadzimy rozmowy, spotykamy się z zarządem klubu, szukamy rozwiązań, jak zgodnie z prawem pomóc klubowi w tej trudnej sytuacji. Z pożytku publicznego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy klub S K S Wisła Sandomierz, jedna drużyna trzecioligowa na czwartym poziomie rozgrywkowym otrzymała czterysta tysięcy złotych. Pojawił się problem z przystąpieniem do nowego sezonu rozgrywkowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zarząd apelował usilnie o pomoc, o wsparcie, o środki dodatkowe po to, żeby przystąpić do tych rozgrywek. Pomoc między innymi pana Wójtowicza, który został w sposób, bym powiedział, skandaliczny umieszczony na banerach, trudno to nazwać banerami, nie wiem, na prześcieradle podczas ostatniego meczu, to jest skandal, bo ten człowiek staje na głowie, szuka rozwiązań, żeby w sposób zgodny z prawem pomóc klubowi piłkarskiemu z Sandomierza. sto trzydzieści tysięcy złotych to jest kwota, na którą prezesi S K S Wisła Sandomierz podpisali trzy umowy, można powiedzieć, z Urzędem Miejskim i z jego jednostkami. Więc stawianie nas po, nas po raz kolejny pod ścianą to jest zagranie poniżej pasa i używanie do tego mediów. Nigdy nie chciałem rozmawiać za pośrednictwem mediów, ale skoro e, taka jest propozycja, no to staję tutaj przed kamerami, przed mikrofonami i mówię, jak jest. Uważam, że jest to skandal i prowadzenie rozmów w ten sposób to jest nie na miejscu. Mam na sobie, szanowni państwo, koszulkę sportową, którą dostałem od klubu Wisła Sandomierz. Dla mnie Wisła Sandomierz to marka, niezależnie od tego, czy jest to piłka nożna, czy piłka ręczna. dwadzieścia lat grałem w piłkę ręczną i dziesięć lat byłem trenerem w tym klubie. Zawsze dbałem o dobro I zawsze byłem dumny z tego, że mogę nosić koszulkę z herbem, z godłem Sandomierza. Dzisiaj robienie ze mnie osoby, która, nie wiem, chce zaorać piłkę nożną, chce zlikwidować piłkę nożną, to jest po prostu, tak jak wspomniałem wcześniej, to jest zagranie poniżej pasa. Pomimo różnych wysiłków, pomimo naprawdę ogromnej pracy urzędników, żeby pomóc za pośrednictwem promocji miasta Sandomierza tej dyscyplinie sportu, jesteśmy cały czas oczerniani o, i cały czas po prostu traktuje się nas jak, trudno to nawet powiedzieć, jak, jak, jak kogo się nas traktuje. Czy zawieszenie baneru, e, przepraszam, nie baneru, bo banery to są e, ładne, kolorowe i reklamujące coś pozytywnego. Szkalowanie e, mojego współpracownika i grożenie, że następnym razem zawisną banery innych, może mój? Szanowni Państwo, ostatni raz się wypowiadam na, na temat y, współpracy z piłką ręczną. Jeżeli w ten sposób będzie, będzie zarząd rozmawiał ze mną y, i tak naprawdę nie wiem, co tym zarządem powoduje, nie wiem, kto za tym wszystkim stoi, bo już zaczynam się zastanawiać y, o jakieś dodatkowe podwójne dno. Może to jest, może to jest jakaś specjalna y, robota y, jakichś nieznanych mi sił po to, żeby y, oczernić mnie w oczach y, społeczeństwa. Robimy wszystko, żeby klubowi pomagać, ale w ten sposób nie będziemy y, z klubem y, rozmawiać. I do tego wątku, który zgubiłem w międzyczasie. Wieszanie prześcieradła z nazwiskiem naczelnika Wójtowicza i pisanie w internecie nieprawdy, to jest promocja miasta Sandomierza? To jest antypromocja miasta Sandomierza. A umowę zdaje się, że klub ma podpisaną właśnie na promocję. Tyle ja w tym temacie, szanowni państwo.
To ile w tym roku dostał w sumie klub Wisła Sandomierz pieniędzy z budżetu miasta?
pięćset trzydzieści tysięcy złotych.
pięćset trzydzieści tysięcy złotych. Mówią panowie, że na, w lipcu była taka umowa, że sto pięćdziesiąt tysięcy w sumie będą mieć, bo miał, mieli być inkasentem, tak, parkingu na bulwarze i reszta pieniędzy miała pochodzić z promocji, tak?
To był, to był jeden z pomysłów. To był jeden z pomysłów. Panowie prezesi czegoś tutaj nie rozumieją. Oni e, wyciągają e, słowa takie, które są im potrzebne. Na jednym ze spotkań, o których powie pan naczelnik za chwilę, zrobiliśmy tak zwany okrągły stół w Zamku Kazimierzowskim na sali rycerskiej. Przyszła garstka ludzi. Jednym z pomysłów, który przyszedł mi wtedy do głowy, było to, że może spróbujmy Spowodować to, co było kiedyś, żeby klub był inkasentem jednego z parkingów. Poleciłem zbadanie tego tematu panu Pawłowi Wierzbickiemu i y, pani mecenas, y, która jest zatrudniona w C U W-ie. Nie jest to takie proste. Odpowiedź otrzymano. Na pewno nie w tej chwili. Będziemy szukać sposobów, szukamy tych sposobów. Jednak zagrania prezesów i stawianie nas pod ścianą, szantażowanie nas, no to, to chyba nie o to chodzi we współpracy. Więc ja y, więcej z tymi panami nie chcę rozmawiać po prostu, bo mimo starań, mimo tego, że podejmujemy szereg prób, ciągle jesteśmy stawiani pod ścianą i ciągle jesteśmy traktowani nie fair.
Czy te,
Dość po prostu, dość.
czy te pozostałe środki, o których mowa była w lipcu, klub otrzymał lub otrzyma?
Ale, ale pozostałe środki, panie redaktorze,
Oni mówią, bo mówią panowie z zarządu, że sto pięćdziesiąt tysięcy złotych mieli być, tak?
sto pięćdziesiąt tysięcy. Na dzisiaj mają podpisane umowy na sto trzydzieści tysięcy.
Mhm.
Mówiłem i do pani redaktor, bo rozmawialiśmy na bulwarze w piątek. Postaramy się o te dodatkowe dwadzieścia tysięcy zadbać, nie wiem, może ze spółek miejskich. Zapytajcie państwo zarządu, czy sto pięćdziesiąt tysięcy wystarczy do, do dokończenia rozgrywek w tym sezonie. Czy nie przyjdą znowu, czy nie zaczną nas znowu szantażować? Panie naczelniku.
A wracając do bulwaru, panie burmistrzu, to nie była obietnica, tak? Pan nie obiecał, tylko to była propozycja.
Nie, to by, to by, to była propozycja, powiedziałem, że rozważę taką propozycję. Na głos szukam rozwiązań. Teraz jestem łapany za słowa.
Bo prezesi twierdzą, że to było zapewnienie z pana ust i z pana naczelnika Wójtowicza.
Że w ten sposób właśnie będzie pomoc skierowana do klubu z miasta.
Mhm.
A jakie jeszcze opcje brane są pod uwagę?
No.
Może pan
Proszę Państwa, może ja...
Pan naczelnik, proszę bardzo.
Dzień dobry, Piotr Wójtowicz, naczelnik Wydziału Rozwoju Promocji i Inwestycji Urzędu Miejskiego w Sandomierzu. Proszę Państwa, kilka faktów. Część już burmistrz wspomniał, ja tylko podsumuję, że w ramach pożytku publicznego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy Wisła Sandomierz otrzymała czterysta tysięcy złotych. Ta transza, ta kwota już została wypłacona dzięki też staraniom moich pracowników i osobiście pana burmistrza, ponieważ aneksowaliśmy w tym zakresie umowę z Wisłą Sandomierz, odpowiadając na ich wnioski, żeby te pieniądze przelać im jak najszybciej. Począwszy od miesiąca stycznia, czyli kiedy te, ten objąłem to stanowisko oficjalnie, myśmy odbyli z zarządem Wisły spotkań bardzo dużo. Trudnych spotkań, powiedziałbym męskich spotkań, z trudnymi rozmowami, szukając wspólnie rozwiązania tego tematu.
I tak jak mówię, pierwszą z takich decyzji było to, żeby tą transzę ostatnią za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wypłacić szybciej. Warto też wspomnieć o tym, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku odbyła się kontrola przekazania dotacji Klubu Sportowemu Wisła za rok dwa tysiące osiemnasty. W wyniku tej kontroli e, zostało przygotowany protokół z kontroli, który wskazywał nieprawidłowości w wysokości stu, ponad stu dziesięciu tysięcy złotych. Dzięki staraniom pana burmistrza, dzięki jego decyzji, dzięki staraniom, staraniom też moich pracowników, którzy za to odpowiadają, e, zostało przygotowane umorzenie ogromnej części tej należności w wysokości ponad sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jednocześnie dwudziestego szóstego sierpnia została przygotowana decyzja, którą ja tutaj mam przed sobą, którą Klub Sportowy Wisła też otrzymał, która nakazuje zwrot pozostałej kwoty na konto miasta. Więc o tych faktach też trzeba pamiętać. My cały czas pracujemy, my cały czas staramy się znaleźć rozwiązanie tej patowej już w momencie sytuacji, ale nie może być naszej zgody na to, żeby takie rzeczy załatwiać stawianiem pod ścianą, szantażem, szkalowaniem. Dlatego, że my, niezależnie od tego, skąd pochodzimy i czym się w życiu zajmujemy, musimy działać przede wszystkim w granicach prawa. W granicach prawa, bo takie ustawy nas obligują. W związku z powyższym to my byliśmy inicjatorem po-, powstania tego okrągłego stołu, o którym pan burmistrz mówił na zamku, na którym przyszło garstka osób. To my, podkreślę jeszcze raz, jako urząd umorzyliśmy tą należność w tej wysokości, o której mówiłem wcześniej. To my aneksowaliśmy umowę z Wisłą Sandomierz, żeby wcześniej przekazać te środki. Wreszcie my, czyli pan burmistrz i pracownicy, urzędnicy, znaleźli sposób, żeby przekazać dodatkowe środki w ramach promocji, czy nakłaniając, y, lobbując za tym w jednostkach gminnych i spółkach. Takie są fakty, proszę państwa. W tym momencie y, leżą trzy wnioski do budżetu na rok przyszły, jeśli chodzi o Klub Sportowy Wisła. Są to wnioski dwojga radnych, pani Agnieszki Frańczak-Szczepanek i pana Janusza Pańskiego. Jeden z tych wniosków opiewa na kwotę dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy pani Frańczak, pana Janusza Pańskiego na osiemset pięćdziesiąt tysięcy brutto. Natomiast sam klub sportowy złożył wniosek numer trzy na kwotę dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy brutto. My nie wiemy teraz, jakie będą mie- będziemy mieli jeszcze wpływy z podatków. Nie wiemy, jak, jak będzie rozliczony C I T z naszą gminą, bo o tych rzeczach dowiadujemy się dopiero w miesiącu październiku. W związku z powyższym na dzień dzisiejszy nie możemy wskazać, jaka dotacja będzie przekazana w ogóle na pożytek publiczny, nie tylko na Klub Sportowy Wisła, bo my udzielamy kilkunastu czy kilkudziesięciu umów, zawieramy kilkadziesiąt umów w ramach pożytku publicznego.
Dlatego chciałbym jeszcze raz podkreślić, że urzędnicy nie są wrogiem sportowym klubu, nie są wrogiem klubu sportowego Wisła. Ja nie jestem wrogiem klubu sportowego Wisła i pan burmistrz też nie jest wrogiem klubu sportowego Wisła. Ale jeżeli, proszę państwa, rozmawiamy, ustalamy coś, to chciałbym tylko przypomnieć, kończąc swoją wypowiedź, że mamy miesiąc październik. Do końca roku pozostaje jeszcze blisko trzy miesiące, a z tego, co wybrzmiało tutaj, i ja to podkreślę, klub Wisła do końca roku miał uzyskać kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy, a nie do dnia e, dzisiejszego.
trzydziestego września.
Dziękuję.
Panie naczelniku, a co było na tych prześcieradłach napisane na tym ostatnim meczu?
Proszę pana, z tego, co y, przekazano mi, i zresztą widziałem to, przecież jest to powszechnie znany fakt, bo profile są publiczne, było tam napisane naczelniku Wójtowicz ręce precz od Wisły. Taki, taki był tam napis zamieszczony.
Pan twierdzi, że to zarząd klubu wywiesił to, tak?
Ja nie twierdzę, dlaczego pan redaktor takie wkłada e, usta w moje słowa.
No tak, tak to interpretuję.
Nie, znaczy słowa w moje usta. Nie, ja, ja tak nie twierdzę. Ja nie wiem, kto to wywiesił, ponieważ ja nie dyskutuję.
No ale przepraszam bardzo, a jeżeli jest organizowany mecz i, i jest podpisowana przejęcie stadionu na czas meczu, to kto podpisuje to przejęcie od Mosiru, wynajęcie jakby obiektu? No zarząd klubu, tak? Czyli kto rządzi de facto w czasie meczu? Zarząd klubu. Zarząd klubu ma wpływ na wszystko, co się dzieje w klubie. Jeżeli nie kontroluje tego, co jest wywieszane, no to już przykro mi, no to chyba, chyba to nie ma, yy, znaczy to, to w takim razie jest naganne. Przepraszam, mam spotkanie z radnymi.
A na, a na czym polega, tylko jeszcze króciutko, na czym polega ten szantaż ze strony klubu?
No jesteśmy, pani, pani redaktor, no, no wystarczy poczytać to, co się dzieje na portalach społecznościowych i wystarczy y, odsłuchać y, konferencji prasowej, która miała miejsce w piątek w ostatnim.
Ale jakie są pana odczucia po analizach tegoż właśnie materiału?
Y, to, co powiedziałem wcześniej, moje, odczu- moje odczucia są takie, że cokolwiek byśmy nie zrobili dla klubu, jakiegokolwiek ukłonu byśmy nie zrobili, nie znaleźli rozwiązania, to jest wciąż mało. Ja przypomnę tylko, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym e, łączna kwota wsparcia, dotacji, inny, innej pomocy dla klubu była bliska siedemset tysięcy złotych. I też mieliśmy małą awanturę z tego tytułu, kiedy prezesi przyszli po kolejne dwieście tysięcy. Więc śmiem twierdzić, że każda kwota, która zostanie wpompowana czy, czy jakby podarowana klubowi, będzie kwotą za niską.
Panie burmistrzu, wracając do
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
tego bulwaru jeszcze, od stycznia dopiero mogą takie, takie działania być podjęte, także że zostanie bulwar przekazany klubowi. Dlaczego właśnie od stycznia dopiero, na przykład nie, nie, nie od bieżącego
Opinia prawna.
No jest, ma pan to?
miesiąca? Od czego to jest zależne?
Znaczy ja powiem tak, to chodzi głównie, już mówię, jest to, wynika to z opinii prawnej przygotowanej przez, tak jak pan burmistrz wspomniał, panią prawnik Centrum Usług Wspólnych i pana dyrektora MOSiR-u Pawła Wierzbickiego.
Ma pan to? Proszę, proszę powiedzieć, ja państwa przeproszę.
Mianowicie my jako budżet gminy działamy w okresie rocznym, w związku z czym zmiany tacie operatora w ciągu roku mogłyby po prostu narazić tutaj nas na nieprawidłowości z tego tytułu prawne i dlatego według tej opinii prawnej taką, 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 takie przejęcie, czy właściwie użyczenie w formie, w formie umowy może być możliwe od pierwszego stycznia. A my tą opinię Państwu przekażemy, żeby też mogli się Państwo z nią zapoznać. Tam są podstawy prawne podane. Także dziękuję bardzo również.
Panie naczelniku, jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze chciałam,
Słucham.
Pan wspomniał na poprzedniej, na ostatniej sesji Rady Miejskiej, że inni prezesi innych klubów przychodzą i twierdzą, że mogą taką promocję wykonać za mniejszą kwotę.
Mhm. Na dzień dzisiejszy mam dwa takie pisma złożone.
A można wiedzieć, od jakich klubów to, od jakich prezesów?
Z takim pismem zwrócił się MUKS Wisła Junior i z takim pismem zwróciła się Klub Sportowy Piłki Ręcznej.
A proszę powiedzieć, czy to nie pan lub któryś z urzędników kontaktował się z klubem, żeby właśnie z takimi propozycjami te osoby przyszły do urzędu?
Wie pan co, nie, nie przypominam sobie takiej sytuacji, nie będę odpowiadał na takie pytania.
Czyli pan twierdzi, że nie. To nie, nie jest pana inicjatywa.
Proszę pana, powiedziałem, że nie przypominam sobie takiej sytuacji. Dziękuję bardzo.
jeszcze chciałam o finanse dopytać.